Dobra, jedziemy.
Przeklęty.
Znowu przejebiemy. <laughs>
<laughs> Jezu, jak my gramy, jak Na tym się nie da po prostu grać.
No może się da, ale na goldzie.
Mm. I na jakiejś dobrej załodze, jak ja mam tu pięćdziesiąt procent załogę.
O fuck.
<laughs> Jeszcze malinówka, trzecie, u. Tak fajnie.
Kurwa, teraz tu porządzimy. To im pokażemy, jak się umiera pierwszy.
<laughs>
Jako pierwszy. Gdzie my z tym pojedziemy?
Nie wiem. Może tam w wodę gdzieś.
Utopić się od razu.
No ale zobacz, no, jak to wygląda, z tyłu koszta owoce. Mm.
Kurwa, <laughs> tłumik jak od Rometa.
<laughs> No zobacz na mnie, zobacz co ma on ma z tyłu w ogóle to. <laughs> Jakiś kosz. Twój nie lepszy widzę. Mogłem tego kupić co ty masz, bo to jest mój to jakieś...
Ale to idzie, człowieku, cztery dychy już mam na budziku.
No <laughs> ja dwadzieścia osiem. A jaki dym ładny. Przynajmniej to.
A ten, ej, ciszej. No to ciszej, dobra?
Ale oni się rozstawili jak... Już ich pod, podświetlili.
<clears throat>
<laughs> Te P Z jeden C, jakie one mają zabawę tam. Jeszcze goście dobrzy to. No, zginął. A ma dobra. <laughs> Trafiłeś go?
Tak, dostał, ale nawet go nie...
No.
Nie ten, nie, nie coś tam.
Mm. Zarysowaliśmy.
O właśnie.
No, jest ten.
<laughs> Dostał, ale go nawet nie szarpnęliśmy.
O, a nie, myślałem, że go rozwaliłem. <laughs> O, shit, <laughs> alarm. No, następny jedzie mediumek. Bo gdzie ten pocisk poleciał? O, nie, też go nie zarysowaliśmy.
Nie, no co, to nawet w bok go nie mogę.
No, ja też. Bo ja, ja go w bok, a on. Hello.
Co to kurwa jest? Jakieś przedpotopowe Batmobile.
<laughs> Ja nie wiem, jak tym się gra po prostu. To chyba to jest tylko, żeby na kapa naokoło i skapować, bo...
Odłamkowy ładuj.
Tak.
No, zaraz będą strzały znikąd.
No, oni tam na bazie stoją. A, i masz jeszcze. Chini.
Boję się tej te osiemnastki, kurwa.
No. Ale gościu jest czerwony cały. Jak coś, to cię może pocieszy.
Nadrobi to swoim pancerzem, nie martw się.
No. <laughs> Jak nas widzisz, nie? Robimy natarcie z dwóch stron.
Ta.
Tam może arta właśnie stać, ale... Gdzie jedziesz? No już strzelają.
Żebym artę przebił.
Strzelają już. Jestem silni. O, przebiłem go.
Wow!
Uuu, <laughs> pocisk za drugim razem poleciał chyba do nas na kapa gdzieś, nie wiem.
Gratulacje.
O, jest. Żeby przebić ją. Ale arta to chyba...
Ta, chuj.
O, nie mogę jej przebić.
Ja też.
O, jedzie na mnie. O, staranowała mnie. To który to był?
Objeżdżać go!
Gąski, no. <laughs> Ale... To się da gdzie rozwalić. Chyba, że od boku. O, swój tam czy... Ono tyłem stoi czy przodem? O, teraz przodem do mnie. Hmm. Tu jest.
<laughs>
Co? <laughs> Przebiłeś?
W gąsienicę.
On tam na healu jest ten jeden.
Ło. Ty, no wygraliśmy.
No. A to jeszcze kapa trochę może.
Fantastycznie.
No. Smerfastycznie. Gdzie ty jedziesz?
Szukać go, kurwa.
Jeszcze po bagnie gdzieś. On chyba na healu był, nie wiem.
Bo tu krzaczki są.
Ja nie będę, ja będę... A, tam jest. To z... zjechał.
Mhm.
Mm, ja to będę kapował chyba, bo to... O, ale go widzę też.
Kurwa ma.
O, mam mało...
O nie.
Może trafię.
Tak, mhm. Dostał. I chuj.
No nie, no.
Nie, nie trafię. Ten pocisk jakoś on leci, nie wiem.
<laughs> Koślawo.
No. Kurde, nie, nie zdąży wyjechać. O, rozwalili go na szczęście, bo nie zdąży.
Dobra.
Później może by zdążył, bo już był koło linii.
Okupant?
Mm. Nie, bo tam gościu ze mną stał. O, trzeciej klasy zdobyłem. Uuu.
Jasny chuj.
Kamikadze trzeciej klasy.
User joined your channel.
O, zobacz ile expa. Jeszcze strzelec
Cześć, Robert.
Cześć, cześć.
pancerny.
Co tam jeszcze raz tym?
<laughs> Czekaj, nie wiem.
<laughs>
To... No dobra. Tylko nie wiem, odblokować chyba odblokuję silnik i... Dobra, odblokuję to. A trolla brać czy nie? Chyba nie.
Nie, to kurwa, to jest jakaś kupa. To, to w ogóle nie trafia.
No, najlepszy silnik teraz, to zobaczymy, jak będzie to pędziło teraz.
Ło.
No, Mustang się grzeje.
Zapierdalał jak Japończyk po pałeczkami.
Ale nie wiem, po co my tym gramy, jak to taki...
<laughs> Żeby było śmiesznie.
Taki zło.
<laughs> Kurde. O, znowu Hitlersdorf.
No. <laughs> Tak. I znowu nas zjadą.
Ja pierdolę. To może pojedziemy tam do, na zamek do góry, co?
A zdążymy tymi czołgami?
Może... No ja... Aha, nie no, ja to bym zdążył, ale... Dobra, chuj tam gdzieś.
No dobra, to dawaj na zamek, bo ten ma, mam lepszy silnik, to może.
Byle na hura, na pałę.
<laughs> A mówi ci coś to miejsce, Robert? <laughs>
<laughs> Pierdolę.
To co, na chwilę? Idziemy?
Ta.
Nie, ale to się wolno obkręcę. Nie, no to jest lepszy silnik niby, a wolniej to jedzie. Jezu. <laughs>
Jaki koczkodan.
Lepszy silnik, ale pa, wolniej jedzie. Skręca.
Struś pędzi wiatr.
No dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę jadę. No, jaki ładny wystrzał, taki dym z lufy fajnie wygląda, nie? Jak się strzeli, tak jakby wiatr powiewał i...
No, no. Bryza.
<laughs> Bryza poranna wieje.
O, cicho, na hilu jest czysto. Zaskoczymy ich od tyłu.
No ja nie dojadę chyba.
Zeskoczyć ze skarpy.
No ja nie jadę tam.
Ty to zawsze wiesz co wybrać, jaki czołg, kurwa.
<laughs> No. Ja jeszcze umiem doradzić. Jeszcze ci doradzam, żebyś kupił ten co ja.
Uff.
No. Robię ci.
Ups, ups.
Tam czekaj na mnie, bo ja też do tebe idę.
No ty, a tamten go dziurawi, jak to?
B T dwa?
B T dwa dziurawi?
Ci, e, co klepie B T dwa? To się B T dwa klepie jego. O! Gdzie on jest? Uje, no to osiemnaście. Ej, on ma magazynek jakiś czy co? Gdzie ty jesteś? To jest spró- spróbuj go objechać, tam ta osiemnastka jedzie jeszcze do ciebie. Nie, nie objedziemy jej chyba.
Nie przebijam jej z tyłu nawet.
Tak?
Cicho, mam.
O. O. <laughs> O, patrz, tam jest bicie na nich. Ej. O tu.
Mhm.
Co ja napisałem? A bo te mody mam i to coś.
Kurwa.
No nie, to to to. <laughs> To, to leci gdzieś.
Ja to mogę powiedzieć jedno, <laughs> to jest bida stonka jakaś.
No, masz rozwalony silnik pewnie. O, tam jest.
Do, do, dowódca.
<laughs> Ja już i tak nie zjadę, to tu może coś postajpię jeszcze.
<laughs> Po snajpie.
<laughs> O, trafiłem. A, jeszcze jeden przynajmniej.
A jeby, jaki fuks.
Ja stąd zjedziemy jak się da gdzieś.
Ty, ja myślałem, że to ja trzech zabiłem.
<laughs> Tak?
Kurwa. Tak, przecież to ty.
No.
A ja tak patrzę, mówię, kurwa, trzech? Kiedy, jak?
Tym czołgiem jeszcze.
No. A, czekaj, jeszcze jest jeden, ale mam klatkę stop, ja pierdolę.
No i nie dojedziesz już go rozwalą. Pewnie. Chyba że jakiś cudem, ale nie.
No. Uuu.
No, ale teraz no bitwa elegancka. Na złoty medal.
<laughs> Ta.
Pa, jestem czwarty.